Dzień dobry, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku z serii Ogarnąć Ogród. Będzie to taka krótka seria, w której chciałbym pokazać jakieś prace związane z naszym ogrodem na jesieni, takie właśnie uprzątnięcie, przygotowanie trochę do przyszłego sezonu w czasie, kiedy nie mam za bardzo na to czasu po prostu, czyli prostymi metodami. Dajcie znać po tym odcinku, co byście może jeszcze chcieli zobaczyć, czy Wam się w ogóle taka seria będzie podobać. A na razie przechodzimy do pierwszej na rozruszanie się czynności pierwszego odcinka. Dzisiaj na warsztat krótki bierzemy nasze podwyższone grządki. Jak widzicie, tylko jedna grządka jeszcze coś ma, są to pory i selery. Reszta jest pusta. No trzeba to po prostu ogarnąć. Nie ma sensu już chyba wysiewać nawozów zielonych, które myślałem, żeby w tym roku wysiać. Nie mam też nawet ich przy sobie, więc zwyczajnie po prostu zabiorę chwasty, troszeczkę tak delikatnie przegrabię z wierzchu. Gdzieniegdzie jak się uda, to dodam kompostu, ale nie za bardzo gdzie jest, bo wszystkie grządki mam wypchane wręcz po brzegi. I właściwie to jest jedyna grządka, do której mogę dodać kompostu, bo troszeczkę jakby brakuje tej ziemi. I przykryję słomą, moi drodzy, to jest wszystko. Tu nie ma co więcej w tej chwili robić. Gdybym jeszcze miał jakieś różnego typu nawozy, gnojówki, nie gnojówki, różne inne cuda, wszystko bym tutaj władował, żeby zwyczajnie to jakoś troszkę polepszyć stan glebowy, ale no niestety, tak jak mówiłem, wszystko jest nastawione na budowę domu i trzeba robić tylko tyle, ile ile można, także raz, dwa. Znalazło się jeszcze kilka małych pietruszek, no a reszta już wyląduje w kompoście. Jeszcze wydobywam dużo kłączy perzu, teraz akurat mało złapałem, ale tutaj macie, o, nie tylko zresztą perzu, ale rosną tutaj takie rośliny, które będą się zimą dobrze czuły. Chcę je wydobyć, żeby latem mi nie kolidowały tam, tak, z moimi warzywami. Pierwsza grządka jest tutaj ogarnięta wstępnie, to znaczy zgrabione. Nie jestem miłośnikiem wielkiego przekopywania do góry nogami, ale troszeczkę zgrabiłem tak na pięć centymetrów głębokości. Ona ma ze dwadzieścia centymetrów wysokości ta grządka, no plus oczywiście to, co dalej idzie w ziemię. Natomiast te pięć centymetrów przegrabienia dało mi tyle, że takie naprawdę solidne yy, ogniska chwastów po prostu usunąłem. Jest tutaj dużo różnych yy, no, składników pokarmowych dla naszych dżownic w kompoście, a tam na grządce nie ma sensu tego na razie zostawiać, bo jak ja to przykryję jakąś słomą, jakąś ściółką, to po prostu będzie niestety Szansa, że to się jeszcze ukorzeni przed w ogóle nadejściem zimy, znaczy korzenie się ukorzenią. No tak, no trochę tak jakby. Nie daję wszystkich chwastów, tutaj czasami zostawiam na grządkach, ale najlepiej zostawiać, jak już jest lato. Tak w sumie najbezpieczniej jest, jak jest lato i pielimy coś, to wyrwać, zostawić na grządce, bo to się po prostu obsuszy, wróci do gleby. A teraz jak ja bym to zostawił na wierzchu, przykryję czymś, może się ukorzenić. Musiałbym na słomę to rzucić. No też by można było, ale myślę, że w kompoście będzie z tego większy pożytek, bo tutaj pewnie jakieś tam części azotu czy innych łatwo utlenialnych kwestii bardzo szybko by wyskoczyły z tego kompostu. Mam troszeczkę, jak widzicie, popiołu. Cały czas ta nasza ziemia tutaj jest dosyć kwaśna. Ostatnio badaliśmy wodę ze studni Abisynki, miała pięć i pół P H, więc no raczej bardzo kwaśna, nawet bym powiedział. Więc domniemam, że ziemia też jest kwaśna, aczkolwiek chyba się skuszę na zrobienie tych badań w końcu gleby, żeby wreszcie to wiedzieć dokładnie. Więc dodamy trochę popiołu. Tu mamy przede wszystkim odkwaszanie, ale mamy też inne składniki. Jak widzicie, niektóre mam takie o, jeszcze zwęglone części. Fosfor, potas, inne składniki potrzebne, ale przede wszystkim odkwaszenie też tego, więc damy troszeczkę tego popiołu. Dzisiaj nie ma wiatru, więc można sobie o, poszaleć z takim rozsypywaniem nawet, nawet dosyć sporej ilości, bo ja sobie teraz jeszcze to zgrabię. Tam, tutaj nie ma praktycznie w ogóle azotu, więc nie ma tutaj jakby problemu, że coś tam się teraz będzie pobudzać do wzrostu. Nie, po prostu będziemy dodawali inne składniki, które też są bardzo nam potrzebne w ogrodzie. Słuchajcie, no ściółki nie daje jakoś strasznie dużo. U mnie ma ona polegać tylko na tym ta zabawa, że, że będzie troszeczkę ograniczać parowanie, że w grządce będzie woda, więc ta ziemia sobie nie będzie, nie będzie przesuszona, będzie sobie pracować. Co tam jeszcze się w niej nie rozłożyło z jakichś takich wcześniejszych kompostów niezbyt przerobionych, to się jeszcze, mam nadzieję, porozkłada przed zimą. Troszkę może mniej przemarznie ta grządka. I tyle. Bardzo łatwo to jest na wiosnę wziąć po prostu grabie i ściągnąć. Jeżeli ktoś chce wysiewać, to porobić sobie rowki w tym, o, jakieś tam. No teraz to jest świeża, to mi się czepia, ale tak ogólnie to o, łatwo to ściągnąć, także nie ma problemu. Jaka ściółka, to już jest do wyboru, do koloru. Kto ma jakie możliwości. Jeżeli komuś nie będzie się podobać, że część tej ściółki nam tu zwieje i, i tak jak tu na trawie się pokaże, To lepiej sobie zrobić takie ściółkowanie w grządce właśnie takie, gdzie nie ma tyle ziemi, gdzie jest trochę więcej tych, tej ramki. Wtedy tak nie będzie nam wywiewać. Można to wyściółkować trawą i liśćmi, tak jak teraz mamy cały czas jeszcze działkę nieskoszoną i liści trochę. Kosicie sobie kosiarą, na przykład z koszem, rozdrobnione to wszystko z tego kosza zamiast do kompostownika wszystko, to część można po prostu wywalić tutaj na grządkę i taka trawa z liśćmi to już właściwie zostaje, bo to na wiosnę to mało co z tego będzie, mało widoczne, żeby cokolwiek przeszkadzało, takie rozdrobnione. Ja akurat korzystam ze słomy chyba drugi rok z rzędu, bo akurat trochę za dużo kostek na, na budowę kupiłem. Nie mam takiej kosiarki z koszem, nie mam nic innego pod ręką, więc to tutaj rzuciłem, ale to już mówię, do wyboru, do koloru można trawą, można nosianem, liśćmi, słomą, można też, jak ktoś chce uprawiać w taki inny troszkę sposób, to też z rębką i wtedy tej zrębki już nawet nie ściągać, tylko po prostu ją odgarnąć i, i coś posadzić czy wysiać. Można właściwie wszystkim, co, co się da, to robić, tylko z głową. To jest bardzo taki no, szeroki temat, nie chcę tutaj się rozwijać jakoś strasznie. Jak widać, grządki ogarnięte. Chwasty już wrzucałem do taczki, bo za dużo w tym wiaderku. Jadę z tym na kompost, wrzucić do kompostownika. Cienka warstwa kompostu poszła, ja wiem, może około centymetra, może w niektórych miejscach dwa. No miło byłoby wyrzucić co roku sobie pięć centymetrów dobrego kompostu przesianego. Ja nie przesiewałem. I taki jest, jaki jest, ale to i tak najlepszy, jaki na razie mam. Więc jestem zadowolony, że w ogóle coś mogę tutaj dorzucić. No wszystko wymaga czasu, wymaga energii poświęconej na to, a ja już będąc półtrupem <laughs> przy budowie tego domu, no to, to robię tylko tyle, ile mogę.
Ja nic wielkiego nie zrobiłem. Po prostu dopytujecie często, co tam będę robił, co będę to, tamto. No to dla tych stałych widzów staram się pokazać, co, jak nie mam czasu, nie mam zbytnio możliwości ani siłowych, ani materiałowych, co sobie tutaj zrobiłem. I tyle. To żadna wielka filozofia, ale względnie przygotowane. Jeżeli będę miał ochotę coś jeszcze w tym roku tu siać, sadzić, w sensie na przykład czosnek czy cebulę ozimą, no to, no to wystarczy to odgarnąć i, i, i zasadzić, czy wysiać coś, ale czy znajdę na cokolwiek czas? Nie mam pojęcia, raczej wątpię. Tyle mi się udało powiedzieć. Mam nadzieję, że za tydzień uda mi się zrobić jakiś inny odcinek, bo mam jeszcze przecież do ogarnięcia tunel foliowy, szklarnię, poletko, tak naprawdę krzewy, drzewa. Zejdzie się chyba do wiosny. Jeżeli macie jakieś ciekawe porady co do ogarnięcia takich grządek lub też yy, po prostu pytania jeszcze jakieś, to zawsze na dole wszystko czytam, co napiszecie. Do zobaczyska. Pa, pa.